Notify you once you begin your broadcast. The broadcast is now starting.
Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu.
All attendees are in listen-only mode.
Przejdziemy do danych makro. Najważniejsze dzisiaj wydarzenie to jest czternasta trzydzieści ze Stanów Zjednoczonych, publikacja raportu na temat rynku pracy, stopa bezrobocia, zmiana zatrudnienia w sektorze pozarolniczym i w sektorze prywatnym. Te dwa ostatnie będą najistotniejsze. <clears throat> Lepsze dane mogą umocnić dolara, gorsze osłabić. Jeśli będą dane nieznacznie się różniły od oczekiwań, no to można oczekiwać niewielkiej zmiany na rynku. Kolejne ważne dane o mniejszym kalibru <clears throat> to dane z Wielkiej Brytanii o dziesiątej trzydzieści, indeks P M I dla przemysłu. I co jeszcze tutaj? O, jeszcze mamy tutaj o szesnastej indeks Uniwersytetu Michigan, indeks nastrojów. Przejdziemy do głównych instrumentów. Na kontraktach na indeks S and P pięćset zgodnie z oczekiwaniami doszło do nieudanej próby przełamania tutaj szczytu na poziomie dwa tysiące sześćdziesiąt cztery. Rynek się cofnął. Możemy znajdować się w fali czwartej. Po obronie wsparcia w rejonie dwa tysiące czterdzieści trzy i po przebiciu od dołu tego tutaj dołka na poziomie dwa tysiące czterdzieści osiem możliwa jest fala wzrostowa, która zrobi jeszcze nowy szczyt. To jest perspektywa jednej, dwóch sesji. I potem trzeba liczyć się z tym, że może dojść do przesilenia, gdyż będziemy mieli większą pięciofalową strukturę. Teraz ją rysuję na żółto. Oj, nie tak. Wzrost, cofnięcie, wzrost, cofnięcie i wzrost. Większą pięciofalową strukturę, którą potem możemy korygować. Sygnał sprzedaży pojawi się wtedy, kiedy przebijemy od góry dotychczasowy szczyt. I potem w dłuższej perspektywie po kilkusesyjnej korekcie można oczekiwać na kolejną falę wzrostów. Rynek niemiecki jest słabszy. Widzimy tutaj się już znajduje na poziomie dziewięć tysięcy dziewięćset piętnaście. W perspektywie krótkoterminowej prawdopodobnie będziemy mieli jakieś odbicie. Być może nawet jeszcze się cofniemy w te rejony i potem w dłuższej perspektywie, jeśli w Stanach mamy mieć jeszcze nowy szczyt, tutaj powinniśmy zobaczyć odbicie. Możliwe, że wrócimy gór-, do górnego ograniczenia tej konsolidacji. Przechodzimy do rynku polskiego. Na polskim rynku powinniśmy mieć cofnięcie, e, natomiast potem w dłuższej perspektywie możliwy jeszcze kolejny szczyt i dopiero potem przesilenie i poważniejsze, e, e, kilkusesyjne, e, cofnięcie. Na eurodolarze sytuacja jest taka, że wczoraj z-, mieliśmy nowy szczyt na poziomie jeden czternaście dziesięć, potem zaczęła się realizacja zysków. Popatrzmy, jak to wygląda w krótkim terminie. Mamy spadek.
Potem mamy jakieś odbicie i rynek schodzi tutaj w dół. No, na razie widać, że mamy jakąś strukturę korekcyjną. Nie ma to jakiejś silnej, oczywistej pięciofalowej struktury, więc może być tak, że gdy rynek ruszy w górę, mielibyśmy tu A, tutaj byłoby B, tutaj jakiś C. Może to być jakiś korekcyjny, korekcyjny ruch w górę, po czym jeszcze by się przydał jeden ruch w dół, tak abyśmy po prostu mieli jakiś poważniejszy, e, poważniejszą realizację zysków. Bardzo ważny jest ten szczyt, z tego względu, że jeżeli ten szczyt zostałby przebity, e, no to wtedy powinniśmy zobaczyć większą realizację zysków, korektę całego tego ruchu wzrostowego z tego tutaj dołka. Wtedy można byłoby liczyć na trzydzieści osiem, ewentualnie pięćdziesiąt procent zniesienia całego ruchu. No dużo będzie zależało też od tych danych, które się dzisiaj pojawią ze Stanów, czternasta trzydzieści, potem szesnasta, głównie czternasta trzydzieści. Teraz przechodzimy do sytuacji na wykresie dolara do złotego. E, tutaj na wykresie dolara do złotego mieliśmy kolejny dołek. Wydaje się, że w krótkim terminie możliwe jest jakieś odbicie. Wracamy z powrotem do scenariusza, w którym z tego szczytu pojawi się spadkowa dziewiątka, pierwsza, trzecia, piąta, siódma, e, odbicie, ósma i potem jeszcze fala dziewiąta. Po takiej dużej fali spadkowej czeka nas jakieś odreagowanie, potem w dłuższej perspektywie jeszcze jedna fala spadkowa i to może być, może zakończyć przecenę z poziomu cztery piętnaście. Jeśli chodzi o sytuację na wykresie euro-złotówki, to mieliśmy tam na wczorajszej sesji odbicie dosyć poważne, ale po czym rynek ruszył w dół. Zrobiliśmy kolejny dołek, teraz jesteśmy na poziomie cztery dwadzieścia cztery, więc w dalszym ciągu oczekujemy tutaj na jakieś poważniejsze odbicie. Prawdopodobnie po zakończeniu tej dziewięciofalowej struktury spadkowej na dolarze do złotego zobaczymy ruch w górę i wtedy też euro złotówka się powinna ruszyć. Teraz popatrzmy sobie na sytuację na wykresie złota. Sytuacja jest dosyć niejasna. Mianowicie z jednej strony mamy tutaj opór na poziomie tysiąc dwieście czterdzieści cztery i wyżej jeszcze tysiąc dwieście czterdzieści siedem. Z drugiej strony wsparcie w rejonie około tysiąc dwieście jedenaście. Tutaj struktura wzrostowa z tego tutaj dołka do tego lokalnego szczytu przyjęła postać tylko A B C, więc najprawdopodobniej będziemy jeszcze tutaj cofali się na niższe poziomy. Czynnikiem sprzyjającym powinno być, powinny być spadki na euro dolarze. Teraz przechodzimy do sytuacji na wykresie cen ropy. Na ropie doszło wczoraj do odbicia, z tym, że okazało się, że odbicie miało jednak niewielki zasięg. Z tego tutaj dołka pojawiła się tylko wzrostowa trójka A B C.
Po czym rynek się cofnął. No i teraz popatrzmy sobie to na to bardziej szczegółowo. Przejdźmy na wykres trzydziestominutowy, może nawet piętnastominutowy. No i tutaj właśnie mamy tą trójfalową strukturę, fala A, fala B, fala C. Z tego szczytu mamy najprawdopodobniej jakąś taką strukturę też A, B i tutaj C. Przebicie od dołu dołka fali A, poziom trzydzieści osiem trzynaście, wygeneruje sygnał do powrotu na te tutaj wczorajsze szczyty. No i oczywiście też ważny opór to jest trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt pięć. To jest tutaj ten opór, ten opór, ten opór. Dobrze, w takim razie to wszystko i do usłyszenia.